Ten film dedykuję wszystkim przedsiębiorcom, którzy dali się złapać w pułapkę pornograficzną. Nie taką zwykłą pornograficzną, ale tak zwany hustle porn, czyli uzależnienie od karkołomnej pracy. W dzisiejszym filmie opowiemy sobie o tym, czym jest taki rodzaj uzależnienia od pracy, z czego on wynika, no i spróbujemy sobie też go trochę rozwiązać, oczywiście z użyciem grywalizacji. Zapraszam. Są w świecie biznesu takie powtarzane zdania, które brzmią jak prawdy objawione. Od przysłów w stylu bez pracy nie ma kołaczy, przez jakieś pseudopatriotyczne odgórne założenia, takie jak Polacy to pracowity naród, aż po ogólnoświatowe hasła w stylu play hard, work harder, co jest odwróceniem innego popularnego zdania. Wszystkie te założenia u podstaw mówią całkiem sensownie, że jeżeli chcesz do czegoś dojść, no to musisz się do tego przyłożyć i ciężko pracować. To oczywiste, prawda? No a gdzie jak gdzie, ale w świecie biznesu jest to turbo oczywiste, no bo to tutaj nasz sukces zależy w głównej mierze bezpośrednio od tego, jak wiele pracy włożymy w przedsięwzięcie, jak wiele serca włożymy w projekt, jak bardzo się mu oddamy, jak dużo będziemy, jak intensywnie będziemy pracować. I w momencie, gdy w życiu biznesowym, w projekcie czasami bywa trudno, no to można powrócić myślą, przypomnieć sobie te powiedzenia i te zdania i odnaleźć w sobie siłę do tego, żeby jednak pracować dalej. Ciężka praca popłaca i przynosi bardzo, bardzo dużo motywacji. I w tym momencie, jak to zwykle bywa, spieprzyliśmy sprawę. Szybko okazało się, że polegając na emocji związanej z wysoką motywacją, można zrobić niezły interes. Pojawiła się masa coachów, tych bardziej i mniej ogarniętych, krzyczących lepiej lub gorzej, że jesteś zwycięzcą. I o ile każdy rozgarnięty człowiek potrafił oddzielić ziarno od plew, to mam wrażenie, że większość osób przedsiębiorczych nie potrafiła tak celnie ocenić samych siebie jako konsumentów tych motywujących treści. Pojawił się termin hustlowania, od angielskiego słowa hustle, oznaczającego szybką i energiczną pracę na rzecz swojego, często początkującego i małego biznesu. Dzięki osobom takim jak Gary Vaynerchuk, Tony Robbins czy Tai Lopez mogliśmy się poczuć zwycięzcami, którzy codziennie hustlują i grindują swój biznes. Tylko że chyba niekoniecznie zrozumieliśmy, o co chodzi. Młodzi przedsiębiorcy zaczęli postować na social mediach swoje codzienne starania o to, żeby ich biznes się kręcił i owszem, za to dostawali wiele lajków, przez co ego rosło i wszyscy byli zadowoleni, no bo przecież hustlują.
Tylko że to był właśnie hustle porn, czyli taka praca, która daje niewiele efektów, o ile w ogóle, to taka praca polegająca na trąbieniu o tym, jak bardzo jesteś zajęty i powoduje, że lista zadań nigdy się nie kończy. Bo pomyślcie nad tym, jeżeli taki hustler kiedykolwiek zrobi wszystkie zadania z to-do listy, no to nie będzie miał już co robić, a jeżeli nie będzie miał co robić, to nie będzie mógł wrzucać tego na sieć. Jak nie będzie tego wrzucał na sieć, no to nie będzie hustlował, nie będzie hustlerem. I wszystko jak krew w piach. Cyk, pyk, mamy patologię, żeby tylko robić i działać coraz więcej i więcej, hustlować szybko, szybko, zanim dojdzie do nas, że to bez sensu. To jest właśnie hustle porn. Uzależnienie od ciężkiej, karkołomnej, a często bezsensownej, jak się okazuje, koniec końców, pracy. Wiem, co mówię, też tam byłem. Też swego czasu działałem, ile fabryka dała, żeby tylko hustlować. Nawet teraz do tej pory walczę czasami z samym sobą, bo mam ochotę sobie pohustlować ponad miarę. U mnie swego czasu skończyło się to problemami z mięśniem sercowym. Byłem po prostu przepracowany. Ale wiem, że gdy kiedyś opowiedziałem tę historię na spotkaniu młodych przedsiębiorców, to odzew był taki: co ty dajesz? My jesteśmy młodymi, zdolnymi, będziemy hustlerami, ciśniemy! Życzę wam tego, żebyście pozostali tak entuzjastyczni i energetyczni jak najdłużej. Serio. Jeśli jednak ktoś z was dotrze już do tego momentu, gdzie sprawy zaczną się sypać, bo będziecie mieli za dużo stresu, wasza to-do lista nie będzie miała końca, niby będziecie hustlować, ale sprawy będą posuwać się do przodu mega wolno i podupadniecie na zdrowiu oraz popsują się wasze relacje z najbliższymi i nie będziecie mieć pomysłu na siebie i tak dalej, i tak dalej, to mam dla was remedium. Musicie popracować nad swoją to-do listą. W skrócie musicie robić mniej rzeczy, ale koniec końców tych ważniejszych, które przyniosą nam lepsze efekty. I samodzielne przejście na taką lepszą to-do listę jest bardzo trudne, ale nie martwcie się. Spróbujemy sobie to wszystko zgrywalizować. Wydaje mi się, że się da. No i teraz pokażę Wam, jak to zrobić, żeby nasze zadania były takimi najważniejszymi i żeby nam naprawdę przynosiły efekty, żebyśmy nie musieli używać tej karkołomnej pracy i wpadać w hustle porn. W tym, co chcę Wam zaprezentować, będziecie hustlować, grając w grę. Jest najlepsze, co się może wydarzyć. A zatem, aby zacząć zamieniać listę zadań w grę, musimy zacząć od podstaw. Naszą to-do listę tworzymy analogowo w zeszycie. Po pierwsze, podziel swoje zadania na trzy kategorie. Najważniejsze, średnie i mało istotne. A, B, C. Zapisz maksymalnie trzy zadania najważniejsze, takie, które bezpośrednio wiążą się z zarabianiem pieniędzy w Twoim biznesie.
Potem zapisz maksymalnie pięć zadań, które są średniej wagi i pośrednio mogą wiązać się ze sprzedażą. Na koniec zapisz dziesięć zadań mało istotnych. Razem to daje osiemnaście zadań i to jest najważniejsza zasada w całej grze. Nie możesz mieć więcej zadań. Jest maks osiemnaście i już. Tyle. Basta. Finito. Obok zapisanych zadań postaw mały kwadracik, jeśli zadanie jest zdalne, lub kółko, jeśli musisz gdzieś osobiście iść i coś zrobić. Jeśli wypełnisz jakieś zadanie, zamaluj to kółko lub kwadrat. Jeśli wypełnisz je częściowo, postaw na tym polu fajeczkę, dorysuj strzałkę i napisz, dlaczego jest to wykonane tylko częściowo. Może na coś czekasz, a może coś ci dzisiaj przeszkodziło? Jeśli zadanie wiąże się z jakąś inną osobą, dopisz przy tym zadaniu znak małpy oraz nazwisko tej osoby, która związana jest z zadaniem. Może to być na przykład nazwa Twojego klienta, który najpierw musi wyrazić swoją opinię, żebyś Ty mógł lub mogła dokończyć swoje zadanko. I teraz najważniejsze, jeśli wypełniasz te zadania w ciągu dnia, to za każdym razem, gdy uda się coś wypełnić do końca, zapisz godzinę zakończenia tego zadania. A na koniec dnia, gdy masz wszystkie zadanka i godziny, w których zostały wypełnione, zaznacz to zadanie, które zostało wypełnione jako ostatnie. I jeżeli będziemy takie coś robić przez kilka dni, no to super, bo dzięki temu powstanie nam taki trochę matrix zachowań i możemy wdrożyć do tego pierwszy taki pełnoprawny, growy element, mianowicie wyzwanie w tej grze polega na tym, żeby każdego dnia kończyć ostatnie zadanie trochę wcześniej, żeby nie spędzać na tym wielu wieczorów, albo żeby łącznie nasze zadania zajmowały nam mniej czasu. Jeśli już sobie sprawdzicie, jak taki system zarządzania to-do listą się sprawdza i zobaczycie, że zaczynacie w końcu ogarniać życie trochę lepiej niż tylko ślepo pracując bez umiaru, możecie przejść na poziom wyżej. Co byście powiedzieli, gdyby taka to-do lista była prawdziwą grą, to znaczy gdybym mógł coś wygrywać za każdym razem, gdy wypełniam swoje dzienne zadania? Jeśli brzmi to ciekawie, no to super, bo przygotowałem dla Was taki mały spreadsheet z zadankami do wpisywania. W zasadzie to jest monitoring zadań, które robimy. No i na koniec, jeżeli wypełniamy te zadanka, to możemy wygrać w naszym systemie jakieś power-upy. Tak jest, cała zabawa polega na tym, że jeżeli ja danego dnia wypełnię wszystkie zadania, które sobie założyłem z kategorii A, B i C, czyli maksymalnie osiemnaście, ale może być trochę mniej tych zadanek, to jako nagrodę mogę sobie wybrać jednego z tych power-upów, jeden z tych power-upów i tak naprawdę co jest fajnego, to to, że te power-upy to są praktyczne wskazówki dotyczące tego, jak można działać lepiej pracując na swoich codziennych zadankach.
Są tu na przykład takie rzeczy jak delegowanie, jak metoda Kaizen, eliminacja czy współpraca. No i robiąc te zadania, tylko wtedy, gdy wypełnisz wszystkie zadania z danego dnia, możesz skorzystać potem z danego power-upa. I jak już sobie wybierzesz, z którego power-upa chcesz skorzystać, no to on ci się jakby odblokowuje. Możesz zaczynać wdrażać go w życie, sprawdzać, jak on ci się sprawdzi w realu, w praktyce i dzięki temu poprawiać swoją efektywność, bo będziesz robić więcej, a tak naprawdę inni ludzie będą dla ciebie robić więcej, albo jakieś systemy będą więcej robić, albo koniec końców będziesz robić tylko te zadania, które naprawdę przekładają się na jakiś czynnik sukcesu. I może, może okaże się, że dzięki tej grywalizowanej to-do liście i dzięki temu spreadsheetowi z power-upami wasza praca będzie bardziej efektywna. Sprawdź, a potem disuj w komentarzach.